Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla, bo promocje tam, parking ram pam pam.
Siema.
O, siema.
Powiedz mi, co ty wziąłeś?
Range Rover poszedł na randkę z Bruce'em Lee i wyszło to Jaecoo.
No właśnie widzę. A.
Jaecoo siedem Super Hybrid.
Skąd to pochodzi?
To jest kolejne auto z Chin, które jest dość intrygującą propozycją rynkową dla swoich droższych rywali, kosztując w najwyższej opcji wyposażenia niecałe sto siedemdziesiąt tysięcy złotych.
Przyjemna cena.
Tak, jest łatwo, jest przyjemnie i jest tanio.
Ha, to jest najważniejsze. Ale słuchaj, ale ogólnie jak teraz jeździsz, jak ci się jeździ?
Jest dynamicznie, jest fajnie. Układ hybrydowy plug-in działa i to skutecznie działa, to trzeba mu oddać. jeden pięć turbo produkcji Mitsubishi, sto czterdzieści trzy konie plus silnik elektryczny dwieście cztery konie, razem trzysta czterdzieści siedem, ale po hamowni wychodzi dwieście osiemdziesiąt, jest dużo.
Okej. Nie no, dwieście osiemdziesiąt koni, słuchaj, jak do auta, które ma być dla rodziny, myślę, że w porządku. Wiesz co? Przejedźmy się.
Zapraszam, chodź, jedziemy.
Okej. Nie, ale przyjemnie tutaj.
Słuchaj, auta nie trzeba odpalać, odpala się samo praktycznie rzecz ujmując. Wajcha jak w Mercu, dajemy w dół.
No właśnie widzę, że to jest Mercedes, to jest Mercedes.
Tak, widać, widać dużo inspiracji czerpali z dobrych marek premium europejskich. Absolutnie jest to
Nie, powiem tobie, że tak na pierwszy rzut podoba mi się. Fajnie to wygląda, miło, sympatycznie i estetycznie.
łatwo. Tak, jest łatwo, przyjemnie i naprawdę, uwierz mi, jest niedrogo. Biorąc pod uwagę, ile dostajemy na dzień dobry wyposażenia za tę kasę, warto jest rozważyć opcję, szczególnie że konkurencja zaczyna się w tym momencie, będąca hybrydami typu plug-in, w tym wymiarze, ale nie dając ci tego samego wyposażenia, od dwustu tysięcy złotych w górę.
A ten no dużo mniej kosztuje.
sto siedemdziesiąt tysięcy za wszystko? Pa-, dach, panoramiczny dach, odsuwany, otwierany w każdą stronę, ośmiogłośnikowy system Sony. No jest bogato.
Powiem tobie, że coraz bardziej mi się to podoba, jak opowiadasz o tym aucie.
Jest przekonująco, naprawdę jest przekonująco. Myślę, że więcej zobaczymy, jak spędzimy z nim trochę więcej czasu dzisiaj i poobcujemy sobie z nim nawzajem.
Chętnie pojeżdżę z tobą.
Bardzo.
No i witajcie z pokładu Jaecoo siedem Super Hybrid. Jeździmy dzisiaj cały dzień, ogrywamy go dla Was, różne robimy przebitki. No i słuchajcie, mamy już swoje przemyślenia.
Przemyślenia, parę, parę wniosków, listę tego, co nam się podoba, co nam się nie podoba lub nas delikatnie rzecz ujmując irytuje.
Więc zrobiliśmy sobie standardowo listę.
Listę.
I lista wygląda tak. Ja się tutaj nią wspomogę, żebyśmy Wam nic nie pominęli. Więc tak, z plusów. Pierwsze, co mieliśmy, to napędy przecinane jakby ciszą.
Tak, tu biorąc pod uwagę to, jak napęd elektryczny przechodzi płynnie do napędu hybrydowego, jest to ciche, płynne, przyjemne i bardzo, ale to bardzo dynamiczne.
Tak zwróciliśmy mocno na to uwagę, że jeśli chodzi o przełączanie się napędów, wspomaganie się tych napędów, tutaj mamy sytuację, która nas nie drażni, czyli dodając gazu i jadąc no, z gazem do dechy wciśniętym, nie mamy tego wycia takiego silnika, który po prostu wskakuje na obroty i robi że w ogóle nie wiadomo, o co chodzi.
<laughs> Tak.
Więc tutaj bardzo duży plus, jeśli chodzi o Jaecoo, o dopracowanie tego i naprawdę jest to przyjemne, więc nie czuliśmy tutaj żadnego dyskomfortu.
Tak, zgadzam się.
Drugą rzeczą, którą wymieniliśmy na liście, jest head-up.
Head-up jest czytelny, przejrzysty, przyjemny, na dobrej wysokości, z pełną regulacją, jest kolorowy, daje wszystko, co chce.
Słuchajcie, ja nie jestem fanem head-upów, ogólnie uważam, że to jest taka trochę zbędna funkcja, ale tutaj naprawdę head-up mi się też podoba. Jest, tak jak Czeks powiedział, nie jest napchany na tym head-upie tego wszystkiego ikonek, tylko podstawowe rzeczy, które nas naprawdę podczas jazdy interesują. I to jest dla nas super. Trzecim punktem, który wymieniliśmy, było komfortowe, lekko sztywne zawieszenie.
Tak, tutaj ten raczej, szczerze mówiąc, zawieszenie w tej grupie na rynku jest do siebie bardzo, bardzo podobne. Jest, jest komfortowo, poprawnie wybierane są nierówności, jednakowoż jest troszeczkę sztywno, co da się odczuć na wybojach tak naprawdę.
Mi akurat to zawieszenie kojarzy się trochę z niemieckimi autami klasy średniej, czyli one są dobre do pokonywania nawet długich tras, ale nie są takie za miękkie, on nie jest taki pontonowy. O.
Tak, prowadzi się przyjemnie, bardzo blisko mu zawieszeniowo, moim zdaniem, do konkurencyjnej RAV cztery, która jest dużo droższa. Zakładam, że konkurencja w postaci Hyundai'a Santa Fe, Opla Grandlanda i
Jest tu dobrze.
Tucsona bodajże jeździ bardzo podobnie. Także tak, jest okej, naprawdę.
Też mam takie, takie zdanie, ale tutaj jest naprawdę dobrze, jeśli chodzi o to, o to zawieszenie. Ono jest po prostu dobre. Tutaj jest wszystko tak, jak powinno być, więc y, duży plus od nas. Trzeci, czwartym punktem, przepraszam, była panorama otwierana, rozsuwana. To uważamy, że jest bardzo fajną sprawą, że ta panorama cała, po prostu cała od przodu do tyłu otwiera nam się, czyli ta zasłona. Dodatkowo możemy połówkę, czyli tą przednią część dachu szklanego podnieść i możemy ją uchylić, a też otworzyć.
I też otworzyć. Tak.
Tak, i to jest super. E, Sprawdzaliśmy, czy ona jakoś bardzo nie szumi, bo to też jest ważne, tak?
Tak.
Często producenci niestety po rozsunięciu tego...
Jest ten nieprzyjemny szum, który po prostu przeszkadza w funkcjonowaniu. Tutaj jest naprawdę dobrze.
Dobrze, dobrze.
Po prostu jest dobrze.
Następnym punktem były fotele ogrzewane, a raczej grzane, bo ogrzewane to tak dziwnie brzmi trochę jak kaloryfer, nie?
Wenty grzane. Ogrzewać możesz dom kominkiem, nie?
<laughs> O, na przykład. No dzisiaj za ciepło akurat, żebym kominek odpalił, ale tak. Fotele, które są wentylowane i grzane.
Bardzo sprawny, sprawnie działał. Jak dzisiaj mieliśmy dwadzieścia, dwadzieścia parę stopni w słońcu, ten wentylowany fotel nawet na pierwszym stopniu regulacji naprawdę dawał sobie świetnie radę, żeby nas schłodzić.
Wiecie, dwóch chłopa z lekką <laughs> nadwagą w temperaturach plus dwudziestu stopni, tak, to już jest dla nas trochę zabójstwo, więc sprawdziliśmy, czy układ nam tak zwane cojones lekko schłodzi i udało mu się to <laughs> bardzo dobrze.
Jest zabójcze. Poprawnie schłodzone cojones, to podstawa.
Tak, po, poprawnie schłodzone cojones plus cztery litery i w idealnej <laughs> temperaturze mieliśmy, więc tutaj duży plus od, dla Jaecoo. Później wymieniliśmy sobie osiem głośników Sony.
Tak, przyjemny system nagłośnienia, który bardzo przyzwoicie daje sobie radę w takich warunkach, powiedzmy, jak my się dzisiaj poruszamy, czyli w warunkach miejskich typowo.
Mhm. Tak, dzisiaj jeździliśmy ogólnie tylko w mieście. Nie byliśmy na żadnej trasie, testowaliśmy go w mieście. Dzisiaj mamy też akurat niedzielę handlową, więc naprawdę ten ruch jest spory, więc to dla nas było fajne.
Ruch jest spory. Tak, a takie są takie, to są takie warunki, w których to auto zwykle spędzi dziewięćdziesiąt pięć procent swojego życia, więc myślę, że trafiony dzień na trafiony samochód, dobrze.
Trafiona pogoda.
Idealnie trafiona.
E, tak, głośniki Sony, słuchajcie, dały radę. Jedno co, no to na pewno to nie jest sprzęt dla audiofila. On jest bardzo poprawny, czysty, z dobrym dźwiękiem, no ale nie mówmy tutaj o audiofilii takiej prawdziwej, tak?
Absolutnie nie. To jest po prostu poprawny system.
Nie. Tak, i od nas jest tutaj plus, bo on spełnia swoje zadanie, szczególnie dalej mówimy tutaj o samochodzie w tej cenie.
Tak, tutaj jakiegokolwiek, jakiekolwiek nasze narzekanie na ten samochód, czy na sposób, jaki jest zbudowany, co też przyjdzie później, niweluje jego cenę.
Tak, <laughs> bardzo.
Następnym punktem jest duży, czytelny ekran czternaście przecinek osiem cala. On mi troszkę przypomina taki Tesla Look.
Tak, tu w ogóle ogólnie design tych ekranów i, i rozstawienie daje nam...
No rozstawienie to może nie, bo w Tesli to masz jeden, więc...
No nie, w Tesli masz jeden, to prawda, tak, ale deska, to ta, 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 ta deska rozdzielcza, tak, faktycznie masz ekran a la w formie Teslowej, pionowy, ten cztery na prawie piętnastocalowy wyświetlacz, plus stylistyka zegarów na ekranie dla, dla kierowcy.
<laughs>
No tutaj mamy, faktycznie tutaj na środku jest Tesla, ale przede mną, przed moje oczy widzą Range Rovera i to nawet bardziej w stronę Evoque'a bym się skłaniał w tym momencie już.
Tak, tu się, tu się też z Tobą zgodzę, ale jest to przyjemne, dlatego, bo jednak te parametry nie dość, że mamy na head-upie wyświetlone, to jeszcze mamy jednak ten zegar przed nami, co dla mnie jest fajne. Ja jestem fanem w tym momencie, akurat ten Tesla Look rozumiem, może się podobać, dla mnie trochę za mało. Następny punkt i to jest design zewnętrzny i wewnętrzny.
Tak, auto z zewnątrz wygląda po prostu genialnie. Przywodzi na myśl troszeczkę klocek.
Klocek! Taki, wiesz, ja to się śmieję, że to taki trochę klocek Lego, ale trochę od Technicsa.
Tak, taki troszeczkę ociosany. Z przodu patrzysz na niego, widzisz troszeczkę Jeepa, patrzysz z boku, widzisz Range Rovera Velara.
Range Rovera. Tak, i Jaecoo też uważamy, że jeśli chodzi o ten design zewnętrzny, jest on ładny.
Tak, jest, jest po prostu ładny.
Nam się podoba, tak? No to jest klocek.
Tak, jest klocek, ale jest to funkcjonalny klocek przede wszystkim, więc
Dokładnie, więc on spełnia po prostu swoje zadanie, tak?
tak.
No, jednak na parkingu widać jego masywność też.
Nie da się tego auta zgubić. A co do wnętrza, tak jak wcześniej napomniałem, wnętrze jest ładne, przywodzi na myśl właśnie wspomnianego Range Rovera i Teslę, a ma to swoje plusy.
Następnym punktem, jaki mieliśmy, to była, i to jest ciekawostka, grzana przednia szyba.
Rzadkość tak naprawdę na rynku, może nie tyle co rzadkość, co nieczęsto spotykamy taki bajer, który w naszych warunkach pogodowych przy jakiejkolwiek zimie jest po prostu przydatny i potrzebny, jest użyteczny, ma to swoje zastosowanie.
Potrzebne nawet. Ja uważam, że to powinien mieć każdy po prostu samochód.
To powinno być standardem w każdym aucie.
Tak. I zawsze w dawniejszych latach zazdrościłem, jeśli chodzi o użytkowników Fordów, bo bardzo często chyba w Fordach były właśnie przednie szyby grzane.
Absolutnie. Tak, Focus trzeciej generacji oferował coś takiego w standardzie na dzień dobry chyba nawet, jeśli nawet nie w standardzie, w standardzie to za jakąś tam niewielką dopłatą, ale było to po prostu genialne rozwiązanie, kiedy nawaliło śniegu.
Tak. Tutaj bardzo duży plus. No i taki punkt, który wybacza chyba potem już wszystkie niedociągnięcia w aucie, czyli to jest plus cena w porównaniu do konkurencji.
Tak, to już jak wcześniej o tym nawet gdzieś tam prywatnie rozmawialiśmy, cenowo to jak auto się plasuje na tle konkurencji, to i właśnie wcześniej wspomniana RAV cztery, Tucson, Grandland i coś jeszcze, To auto jest po prostu znacznie tańsze. Wiele z tych samochodów zaczyna się od tej ceny, zaczyna się od ceny, w której Jaecoo już się kończy. Czyli za sto siedemdziesiąt tysięcy złotych dostajemy w pełni wyposażony samochód w najwyższej linii wyposażenia. Wiele, wiele z tych samochodów po prostu od tej kasy się już zaczyna dopiero. Dostajemy golasa wtedy.
Tak, znaczy, wiecie, można tutaj powiedzieć, że oczywiście w tych pieniądzach można kupić sobie auto dwuletnie, trzyletnie, ale my rozpatrujemy to pod tym względem.
Takiego przysłowiowego. Nowe do nowe.
Nowe to nowe, tak? Ja na przykład uważam, że ma to swoją rację bytu. Ładnie wygląda, fajnie się prowadzi, ma jednak trochę mocy, bo powiedzmy sobie, że z tego co wiemy od chłopaków z Matsuoki, od których w ogóle mamy auto i im też dziękujemy i pozdrawiamy, chłopaki go hamowali i on na hamowni na koła ma dwieście osiemdziesiąt dwieście dziewięćdziesiąt jakoś tak koni.
Matsuoki chyba. Pozdrawiamy. Coś takiego.
Więc to jest naprawdę bardzo dobry wynik, szczególnie przy takim spalaniu, jakie my dzisiaj <laughs> osiągnęliśmy, bo słuchajcie, dla mnie to jest po prostu śmieszne.
Klocek z pełnym wyposażeniem.
Tak, jedziemy klockiem Technicsa, który ma prawie trzysta koni, tak już na kołach licząc, i w tym momencie osiągnęliśmy spalanie,
A nawet zobaczmy teraz co mamy, bo mieliśmy dzisiaj cztery litry, cztery z groszem.
jakoś tak było cztery litry.
Teraz to takie średnie, powiedzmy sześć i osiem jest trochę.
Dobra, teraz akurat nam zaburzyło trochę, ale mamy sześć i osiem na odcinku stu kilometrów, gdzie go deptaliśmy, a ogólnie przez chwilę wcześniej nam jeszcze pokazywał zliczone z pięćdziesięciu kilometrów, bo samochody chińskie mają to do siebie, że liczą na pięćdziesiąt kilometrów. Jakby spalanie, zużycia i słuchajcie, mieliśmy cztery litry. No to kurczę, przy trzystu koniach?
Super, naprawdę, to jest świetny, świetny wynik przy tym rozmiarze auta, przy tej ilości mocy i przy tej elastyczności, jaką nam tą zapewnia, bo ten dwustuczterokonny elektryczny silnik naprawdę robi genialną robotę.
Tak, tak. Ale żeby nie było tak kolorowo, więc oczywiście mamy tak zwaną listę minusów.
Są rzeczy.
No i pierwszym naszym uniedogodnieniem, które znaleźliśmy w aucie, to jest rzecz, która po prostu mnie denerwowała strasznie jako użytkownika tak jakby jednego dnia, bo wiadomo, że gdybym pojeździł nim pewnie tydzień, to już bym się przyzwyczaił i to nie byłoby dla mnie problem.
Kwestia przyzwyczajenia, tak.
To sposób gaszenia auta.
Nielogi- to jest bardzo nielogiczne rozwiązanie.
Nie.
Zakładam, że gdzieś tam była jakaś intencja nowoczesna idąca za tą wizją, ale podjeżdżając do sklepu, pierwszy raz jadąc tym samochodem, <laughs> poszedłem po bilecik do, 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 do parkomatu. Myślałem, że on tak samo się wy-, wyłącza, jak się włącza, czyli po prostu wysiadam, zamykam, spadam. No jednak nie.
Zrobił ci psikusa.
Tak, siedziałem przez dziesięć dobrych minut, szukając rozwiązania, już posiłkując się nawet internetem i czatem G P T, próbując zgasić tą konstrukcję.
I finalnie jedyne, co mi pomogło, to tempackie i szalone klikanie po ekranie, szukając rozwiązania jakiegokolwiek tej dość dla mnie mało komfortowej sytuacji.
No jest, system gaszenia auta jest na pewno nie dla ludzi, którzy są tylko trochę bystrzejsi od goryla, czyli my, e, <laughs> ponieważ nas to po prostu przerosło, można tak powiedzieć.
Tak.
No bo nas to przerosło. Słuchajcie, żeby wyłączyć auto, to musimy zatrzymać się, z prawej strony ekranu od góry do dołu przeciągnąć palcem, po czym pokażą nam się jakby skróty ikony. I jest opis, w którym mówi wyłącz auto, wyłącz zapłon, wyłącz auto.
Za- tak. Błąd zasilanie, coś takiego, nie?
Czyli po prostu mamy ikonę, która odpowiada za gaszenie tego auta. No po prostu, jeśli ja jestem tylko i wyłącznie trochę mniej owłosiony od goryla, ale wszystkie inne funkcje u mnie są goryla, to dla mnie jest to za dużo.
Tak, jest to troszeczkę do... Chcielibyśmy, bo gdy, żeby był to po prostu ten jeden mały fizyczny guzik start and stop, bo będąc amebą umysłową, ewentualnie małpą, gorylem, no <laughs> robi się to w jakiś sposób problematyczne tak naprawdę, żeby zgasić samochód. Najbardziej prozaiczna z rzeczy tak naprawdę. Tak.
No ale miejmy nadzieję, że nie wiem, przy liftingu tego <laughs> samochodu zrobią taki prostacki guzik start-stop. To by było super.
Tak.
Słuchajcie, drugi, drugie uniedogodnienie, które znaleźliśmy, to jest skomplikowany sposób obsługi auta. I w sumie właśnie pierwszy punkt nawiązuje do drugiego, drugi do pierwszego.
To jest, to jest odpalanie, tak. Tak, no wiele, wielu rzeczy trzeba poszukać tak naprawdę, troszeczkę się bardziej nad tym skupić. Głupie szukanie dzisiaj wycieraczek po myjni też nam przysporzyło chwilę, chwilę problemu, bo nie było to gdzieś tam zbyt oczywistą rzeczą do zrobienia.
No okej, Czeksi, ale my wyznajemy zasadę małpy razem silne, tak?
Tak, małpa widzi wajchę, małpa trąca wajchę i wycieraczki robią wip i jest super. Tutaj nie było to łatwe <laughs> dla nas.
Tak, więc to są rzeczy, słuchajcie, może nie tyle, co one są minusami, tylko po prostu my jako neandertale musieliśmy chwilę z tym poobcować, abyśmy wiedzieli, jak się obsłużyć.
Są specyficzne. Tak.
I to nie jest na pewno błąd, to nie jest wielki minus, tylko po prostu było dla nas to na początku nielogiczne.
Nienaturalne przede wszystkim.
Nienaturalne, takie trochę nielogiczne, ale to jest, cały czas będziemy powtarzali, po tygodniu jazdy nie będziemy mieli z tym żadnego większego problemu.
Absolutnie najmniejszego problemu.
No i słuchajcie, jest jeszcze jeden, jedno niedociągnięcie. O, nazwijmy to niedociągnięciem, chociaż to się pokazało tylko w wersji, z tego co wiem, Super Hybrid, to jest lusterko środkowe wsteczne.
Trochę rybie oko robi.
Tak, ono jest na takim rybim oku i to jest bardzo fajna sprawa, kiedy Macie dzieci i chcecie obserwować na przykład, co się dzieje na tylnej kanapie z waszymi pociechami. Super. Mogą być w wersji Homo sapiens, ale mogą być też w wersji psiokotowej.
Tak.
To super, ale podczas jazdy musicie się przyzwyczaić, że jednak lusterko środkowe wsteczne jest inne niż boczne lusterka. To chwilę zajmuje,
Ale no, jest to do przeżycia, tak.
ale jest to do, do ogarnięcia.
Tak. Jest nowe na rynku, więc nie, nie, nie oczekujmy, nie?
Myślimy, że, myślimy, że słuchajcie, auto na pewno jest bardzo ciekawe, jest super uplasowane, jeśli chodzi o y, finansowość.
Tak, cenowo plasuje się świetnie w porównaniu do konkurencji.
Y, tak, kieszeń po prostu tutaj mniej zaboli, a na pewno macie nowe auto, które ma gwarancję, które ma serwis. E, To jest dla nas bardzo ważna kwestia, jak dla wielu użytkowników. Aktualnie zobaczcie, jedziemy ponad sto na godzinę i, i naprawdę jest tutaj cicho. My rozmawiamy bardzo cicho, ponieważ tak jak w, w pierwszym naszym odcinku no mieliśmy bardzo słabe mikrofony, więc zakupiliśmy nowe i mamy tutaj ciszę, więc też bardzo cicho mówimy, ponieważ te mikrofony naprawdę ładnie zbierają.
Co do mikrofonów, pamiętajmy dalej jedną rzecz.
Hasło nasze jest proste.
Robimy to tanio.
To tanio. I dalej tak będziemy robili, będziemy to robili tanio.
Mniejsza.
Przejdźmy do tematu naszego Jaecoo siedem Super Hybrid, który jest klockiem Technicsa, jak to uznaliśmy, tylko w pozytywnym znaczeniu, naprawdę. Um, czy to auto, myślisz, Czeks, że jeśli chodzi o taką, powiedzmy sobie, młodą rodzinę z dzieckiem, którzy chcą mieć po prostu auto nowe, czy to jest dobry pomysł?
Biorąc pod uwagę to, co dostajemy w tej wersji za te pieniądze, czyli to jest ta najwyższa wersja wyposażenia za sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, biorąc pod uwagę funkcjonalności, które oferuje, to auto nie tylko się nadaje dla małej rodziny, ale także moim zdaniem, szczerze, zdominuje rynek w tej kategorii w przeciągu najbliższego roku tak naprawdę.
Też mam takie samo wrażenie, ponieważ bardzo dużo osób, e, myślę, że młodych się nim też zainteresuje z racji tego, że jest jednak technologicznie fajnie zaawansowany już. E, jest ładny, e,
Jest ładny, jest elegancki. Tak, szczególnie czarnego. Dzisiaj widzieliśmy czarny na ulicy. Jest genialny, po prostu jest bajka.
jest bajeczny. I właśnie też e, ustaliliśmy, że tym autem, znaczy może inaczej, widzimy to auto jakby w pracy.
Tak, jest to praca, która gdzieś tam z perspektywy tego, co robię zawodowo, utkwiła mi w głowie, bo przy podróżach służbowych często gęsto będąc wiezionym z lotniska do hotelu chcemy być przewiezieni czymś przyjemnym, fajnym, wygodnym przede wszystkim, a ilość miejsca z tyłu, będąc zmęczonym po podróży, to jak bardzo mogę się tam rozłożyć, Mistrzostwo świata, naprawdę.
Fajnym. Tak, jest tutaj naprawdę super i tak, i praca, którą to auto mogło, mogłoby wykonywać, to jest po...
V I P Shuttle taki typowy tak naprawdę.
tak,
I dalej jadą, jedziemy, słuchajcie, jedziemy drogą, jest fajnie wyciszony, jest siedemdziesiąt na godzinę i jest tu po prostu cicho.
cicho.
Jest cicho, przyjemnie, jest gładko.
Okej, wiadomo, że gdyby V osiem nam dudniło z wydechu, to jest bardzo przyjemny dźwięk, ale ta cisza też jest, myślę, że pożądana przez użytkowników, którzy szukają takich aut.
Tak, nawet robiąc przyspieszanie z chamskim pedałem w podłodze, tu dalej jest cicho.
O, i teraz jesteśmy, i teraz słuchajcie, jesteśmy na maksymalnych, dodaj mu gazu tak, żeby skoczył na te maksymalne obroty. O, jesteśmy na maksymalnych obrotach i tylko usłyszeliśmy trochę ten silnik benzynowy. I to jest naprawdę rewelacyjne rozwiązanie.
Tak.
My jesteśmy na tak. Czy...
Myślę, że tak. To już jest ten moment, że możemy...
Myślę, że, myślę, że możemy po prostu skończyć to nasze gadanie dla Was.
Tak. Pokrótce, Jaecoo, fajna robota. Zróbcie aktualizację, dodajcie guzik startu i będzie po prostu bez uwag.
Dokładnie. Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.